Dzień dobry, moi kochani. Kuryle to wyspy leżące na północ od japońskiej wyspy Hokkaido i na południe od Kamczatki. To jest dokładnie pas wysp, które właśnie leżą między Hokkaido a Kamczatką. Kamczatka należy do Rosji, Hokkaido jest japońskie. I co się dzieje? Proszę Państwa, w 1945 roku panowie Roosevelt, Churchill i Stalin w Jałcie postanowili przekazać japońskie wyspy Kuryle Rosji w zamian za obietnicę przystąpienia Rosji do wojny przeciwko Japonii. I teraz, proszę Państwa, Kuryle zostały przekazane. Pamiętajmy, że skończyć wojnę to tak naprawdę jest zupełnie czymś innym skończyć działania wojenne w terenie, a skończyć ją na papierze. I w 1956 roku dopiero Japonia i Rosja podpisują deklarację kończącą stan wojenny. I tam jest mowa o zwróceniu Kuryli Japonii, czyli Rosja jakby deklaruje, że zwraca Kuryle Japonii. Niestety strona rosyjska nadal do dziś nie zrobiła tego fizycznie. Często się o tym mówi, Rosja mówi, że nie jest gotowa. To często w rozmowach między tymi krajami wraca. Te stosunki w związku z tym są czasem właśnie chłodne. Natomiast bardzo często Rosja używa takiego zwrotu: niech rozstrzygną to przyszłe pokolenia. Więc tak naprawdę, zobaczcie, jest deklaracja, że Kuryle oddajemy Japonii, ale fizycznie nadal to nie jest zrobione, a więc Kuryle są terytorium spornym między tymi dwoma krajami. Krótko i na temat. Dziękuję, pozdrawiam.